Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Szybkie Korki z historii. I dzisiaj ważny materiał, zwłaszcza do matury i też jako powtórka, rzecz, która jest bardzo ważna i ją trzeba znać, czyli kolejność polskich e, królów i książąt, czyli historyczna tabliczka mnożenia. I w tym celu, by wam ją przedstawić, posłużę się pocztem e, polskich królów i książąt. To jest akurat przykładowy, jeden z kilku, których mam, także wy możecie się w niego zaopatrzyć, nie musicie, ale też po to jest ten materiał, żeby jakoś wam to streścić, tak? I oczywiście zaczynamy. Oni są przedstawieni w porządku chronologicznym. I naszych władców otwiera Mieszko Pierwszy, pierwszy historyczny władca Polski z dynastii Piastów. Jego syn Bolesław Chrobry, który jest pierwszym polskim królem. Mieszko drugi Lambert, jego syn, który też zostaje królem. Kazimierz Odnowiciel, syn Mieszka. Bolesław Szczodry, syn Kazimierza, trzeci koronowany król Polski i po nim będzie długa przerwa, aż do końcówki rozbicia dzielnicowego, kiedy dojdzie do prób zjednoczenia ziem polskich, czyli gdzieś nie będzie królów przez około sto pięćdziesiąt lat, jak się nie mylę. Także tu będzie długa przerwa i, i dalej będą książęta a, wyłącznie. Jego brat, Władysław Herman, młodszy brat i też syn również Kazimierza Odnowiciela. Zbigniew, najstarszy syn Władysława Hermana i młodszy brat Bolesław Krzywousty. I na Bolesławie Krzywoustym kończymy coś, co nazywamy w chronologii polską pierwszych Piastów, albo też pierwszych Piastów, albo monarchią wczesnopiastowską. I teraz zaczyna się okres zwany rozbiciem dzielnicowym, który nastąpił w tysiąc sto trzydziestym ósmym roku, kiedy niniejszy książę dzieli Polskę pomiędzy swoich synów i każdy otrzymuje dzielnicę. Najstarszy Władysław Wygnaniec, pierwszy senior i princeps, jego brat Bolesław Kędzierzawy, kolejny brat Mieszko trzeci Stary, Kazimierz Sprawiedliwy, najmłodszy spośród braci, pominięty w testamencie Krzywoustego, aczkolwiek zyskał najwięcej i też w, do, za jego życia i panowania ma miejsce złamanie testamentu Krzywoustego, ponieważ wbrew temu, że był najmłodszy, to zostaje Piastem, księciem zwierzchnim. I dalej syn Leszek Biały, Młodszy syn Konrad Mazowiecki, Władysław Laskonogi. I teraz z kolei pokazuję jakby najważniejszych książąt w ówczesnej Polsce, czyli Piastów zwierzchnich, princepsów i seniorów, a później z kolei książąt krakowskich. I książęta krakowscy, znaczy Piastowie zwierzchni kończą się na Leszku Białym, kiedy zostaje złamana ostatnia z testamentu Krzywoustego, czyli zasada pryncypatu. I dalej mamy książąt krakowskich aż do zjednoczenia, do prób zjednoczenia ziem polskich pod koniec rozbicia dzielnicowego. Także Władysław Laskonogi, Henryk Brodaty, Henryk Pobożny, który jest synem Henryka Brodatego, Władysław Wstydliwy, syn Leszka Białego, Leszek Czarny, który jest wnukiem Konrada Mazowieckiego, Henryk Probus, który jest wnukiem Henryka Pobożnego, Przemysł drugi, który jest potomkiem trochę dalszym Mieszka trzeciego Starego, to właśnie z jego linii się wywodzi, z tak zwanych Piastów Wielkopolskich. I za Przemysła drugiego mamy odnowienie Królestwa Polskiego. To jest pierwszy z polskich władców, który koronuje się na króla w czasach rozbicia dzielnicowego w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym roku. I później już będą te koronacje podejmowane przez kolejnych najwyższych władców Polski. I teraz pochodzący z Czech Wacław drugi z dynastii Przemyślidów, również kolejny król. I drogę do zjednoczenia ziem polskich kończy Władysław Łokietek. I odtąd każdy polski następca, kiedy będę, będzie obejmować y, tron polski, będzie z automatu koronowany na króla Polski. I Władysław Łokietek nam zaczyna ostatnich Piastów, czyli tak zwaną monarchię późnopiastowską. Jego syn Kazimierz Wielki, ostatni spośród dynastii Piastów na polskim tronie. Tarapapapa. Mieszko pierwszy widać, nie widać. Raz jest, raz nie ma. Widać, nie widać, tak widać, nie widać. I po Kazimierzu Wielkim władzę obejmuje jego brat, siostrzeniec Ludwik Węgierski z dynastii Andegawenów, król Węgier. Po nim Jadwiga, która jest królem Polski. To nie jest przejęzyczenie, tylko faktycznie to jest pierwsza kobieta, która miała władzę królewską na polskim tronie. Jej mąż Władysław Jagiełło, wielki książę litewski, który pochodzi z Litwy i zapoczątkowuje dynastię Jagiellonów na polskim tronie. Jego najstarszy syn Władysław Warneńczyk, A młodszy syn Władysława Jagiełły, Kazimierz Jagiellończyk. I teraz będą panować synowie Kazimierza Jagiellończyka, których miał wielu. Jan Olbracht, Aleksander Jagiellończyk, jeden z najmłodszych Zygmunt Stary i odtąd mamy ostatnich Jagiellonów na polskim tronie, czyli Zygmunta Starego i jego syna Zygmunta Augusta. I na Zygmuncie Auguście kończy się e, męska linia dynastii Jagiellonów na polskim tronie. Zygmunt August ostatnim Jagiellonem męskim na polskim tronie. I teraz pierwszy król elekcyjny pochodzący z, z Francji, Henryk Walezy. Drugi książę Siedmiogrodu, czyli z Węgier, Stefan Batory. Zygmunt trzeci Waza, spokrewniony przez matkę z Jagiellonami, jest królewiczem szwedzkim, pochodzi ze Szwecji, zobaczymy na dynastię Wazów. I teraz będą panować jego synowie, Władysław czwarty i młodszy Jan Kazimierz, Jan Kazimierz Waza. I teraz a, jeden z polskich szlachciców na polskim tronie, właściwie z magnatarii, Michał Korybut Wiśniowiecki. Kolejny polski szlachcic na tronie, Jan trzeci Sobieski. Stanisław Au, przepraszam, August drugi Mocny, który był elektorem e, saskim, pochodził z Saksonii. Zaczyna dynastię Wettynów na polskim tronie. Stanisław Leszczyński, taki jakby przebłysk magnacki na polskim tronie. I następnie e, kolejny Wettyn Saksonii na polskim tronie, August trzeci Sas. I ostatni król Polski, czyli Stanisław August Poniatowski. I po nim są rozbiory, nie ma Rzeczpospolitej i nie ma królów Polski. Także tyle, dziękuję Wam za odcinek i za uwagę. Natomiast na wstępie w poczcie nawet mamy wymienioną kolejność w postaci spis treści. Także Wam dziękuję za odcinek i zapraszam do oglądania moich filmików i też jeśli chcecie kogoś, kto Was poprowadzi z historii, to chętnie Wam przygotuję korepetycje i będziemy przerabiać arkusze i powtarzać materiał. Także dziękuję, zapraszam. Dobra, lecimy jeszcze raz. Mam nadzieję, że ostatni raz i będę mógł zjeść śniadanie.